I moi mili, naprawdę to jest nie lada wyzwanie, ale myślę, że w Indiach będzie o wiele gorzej. Patrzcie, na centymetry. Dosłownie na centymetry. <laughs> Widzicie te dzieci? To są już dzieci z państwa z tą flagą. Moi mili, witamy w Sierra Leone, zapraszam na nowy odcinek.
Nie grube portfele, bo nie trzeba wiele, bym znowu się poczuł jak Bóg. Więc pakuję torbę, zamawiam bilety, bo ziomuś nie liczę na cud. Mama się martwi, jak mówię, gdzie lecę. Ja na to, że jedno życie mam przecież i zwiedzę planetę, śmigając w dresie, wydając to wszystko, co pomieści kieszeń. Popali z ziomem to zioło z Jamajki, zobaczyć, jak kręcą dupami Kubanki. Przechylać flaszki, o nic nie martwić, palić cygara i pisać kawałki. Chłopaki z bloków, ziomuś przestałem się bać nawet lotu.
To nie na niby, to Karaiby i lot przez Meksyk, świeże wersy.
Zapraszam Was, moi mili, na serię filmów z Sierra Leone. Państwa z bardzo silnie zakorzenionymi tradycjami, co za chwilę jakoś na swój sposób postaram się Wam wytłumaczyć. Naliczyłem ponad 30 państw na świecie, na różnych kontynentach, w różnych zakątkach świata, gdzie takie tradycje i takie zachowania są na porządku dziennym, moi mili. Sierra Leone jest przepięknym państwem, lecz niestety nie do końca bezpiecznym. Jest też państwem z bardzo silnymi tradycjami, które nie do końca mi się podobają. Na ulicach widać dzieci, dosłownie 14-letnie dziewczynki, które na plecach targają swoje własne dziecko. Tak, dobrze słyszycie, 14-latki, które mają już własne dzieci. To jest nie do pomyślenia, nie do przyjęcia. I naprawdę to, co się tutaj dzieje, nie jest fajne. Sierra Leone zaskakuje na każdym kroku, słuchajcie, spójrzcie. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Wygląda jak nóżka od grzyba. Powącham, nie pachnie. I zobaczcie, to się ciągnie dosłownie kilometrami przez tą wioskę. Więc kolejne państwo, gdzie każdy orze jak może, tutaj to coś rośnie, moi mili. Więc cała ta wioska zrywa to i suszy w ten oto sposób na drodze. Niesamowite, naprawdę. Coś nowego, czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Tym bardziej, że są tego naprawdę kilometry.
A więc chciałbym Was przywitać z kolejnego państwa, moi mili. Z państwa, które nosi nazwę Sierra Leone. Spójrzcie, jak wszystko się pozmieniało. Nie ma już gór. Nie wiem, czy się cieszyć, czy nie. Ponieważ uwielbiam góry, mimo to, że jeżdżenie rowerem po górach kosztuje bardzo dużo wysiłku, naprawdę bardzo dużo. Ale zobaczcie, jak to jest fajnie. Wszystko się pozmieniało. Ludzie też się zmienili. Jestem tutaj na razie drugi dzień, więc nie będę się wypowiadał o ludziach, za mało ich po prostu znam. Ale tak, zmienili się diametralnie. Jest tu chyba trochę niebezpiecznie. Ale zobaczymy za jakiś czas. Słuchajcie, jedziemy do kolejnej stolicy niestety. W poprzednim odcinku mówiłem wam, że będziemy omijać stolicę. Przez najbliższe trzy państwa musimy wjechać do każdej stolicy. Dlaczego? Już wam to tłumaczę. Najzwyczajniej oczywiście po wizy. Z tym, że tym razem nie na lotniska, a do ambasad. Do jakichkolwiek ambasad, jakie tam będą. Tego nie przeskoczymy. Online nie można kupić wizy ani do, co tam jest następne, ani do Liberii, ani do Wybrzeża Kości Słoniowej, ani do Ghany. Więc te wizy musimy niestety kupować w ambasadach, w stolicach państw, które mamy po drodze. Pokażę wam, na jaką prześliczną rzekę trafiliśmy. Naprawdę spoko, jest dzika. Hey, good morning, very nice, thank you. Pokażę wam jeszcze z drugiej strony. Niesamowita, nieprawdaż? Tam jakieś miasteczko. No i co, jedziemy niestety do stolicy. Wiecie, jaką nazwę nosi ta stolica? Tak mi się podoba. Freetown. Freetown, czyli w przetłumaczeniu na polski po prostu wolne miasto. Naprawdę świetna nazwa na stolicę. Ten już coś tu żebra. I tak to wygląda, moi mili. Przejechaliśmy dosłownie 300 metrów tej wioski i spójrzcie, kolejna rzeka. Myślę, że to ta sama rzeka. Z tym, że po prostu tak sobie zawinęła. Hey, hello! Pokażę wam jeszcze z drugiej strony. Naprawdę niesamowita jest. Przepetarda. Podoba mi się okropnie, moi mili. Więc tak jak widzicie, wszystko się pozmieniało. Tutaj będzie trochę mokrzej. Klimat się bardzo zmienił. Jest, może nie jest chłodno, nie mam pojęcia, ile może być teraz stopni, ale nie ma chyba 30, spójrzcie, niebo zachmurzone. Także na rower idealnie. Co wam mogę jeszcze powiedzieć po tych dwóch dniach spędzonych w Sierra Leone? Ej, no mi się tu podoba, spójrzcie. Naprawdę mi się tu bardzo podoba. Jest tutaj, chyba naliczyłem 12 różnych grup etnicznych. Państwo nie jest za duże, jest małe, więc myślę, że ta mentalność ludzka będzie się zmieniać dosłownie co 100, co 50 kilometrów. Pojedziemy, zobaczymy.
Kochani, jest masakra z prądem, mam 2% baterii, nic wam dzisiaj nie nagrałem, ale patrzcie. Dotarliśmy na wybrzeże, nie wiem, czy to widzicie. Także yeah.
Dzień dobry, właśnie wstałem. Dzisiaj spaliśmy tak, moi mili. Spójrzcie, tam sobie ludzie coś robią na polu. Za tamtą linią drzew jest mój kochany Ocean Atlantycki. A my jedziemy tam, na prom, który doprowadzi nas do Freetown, do stolicy tego dziwnego i pięknego państwa.
Bilet na prom wygląda dokładnie tak. Wiem, że jest bardzo prymitywny, aczkolwiek jest, jakiś tam jest. Kosztuje niecałe euro na osobę z rowerem, nie mam pojęcia, jak to jest, jeśli macie samochód albo motor. I prom ten płynie do stolicy dokładnie 30 minut, więc niedługo. Dobra, słuchajcie, weszliśmy na prom. Jest bardzo stary, naprawdę bardzo stary. Nie wiem, czy ja wstałem dzisiaj lewą nogą, czy o co chodzi. Ale będzie bardzo dużo empatii w moich wypowiedziach. <laughs> Słuchajcie, w Sierra Leone, kochani, nie ma nic. Są wielkie braki, jeśli chodzi o żywność. Naprawdę bardzo wielkie. Jest ciężko cokolwiek znaleźć do jedzenia. Chociażby warzywa, żeby ugotować sobie obiad. Naprawdę, uwierzcie mi, że naprawdę. Są ogromne problemy z prądem, ale są tak potężne, że też nie wiem, jeśli nagram wam jeden odcinek, to naprawdę będę z siebie dumny. Pokażę wam, jak tu ładnie. Spójrzcie, jakie fajne wybrzeże. Generalnie gdzieś tam jest otwarty Ocean Atlantycki, więc niezmiernie się cieszę, naprawdę. Niezmiernie. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest jakaś góra. Mam nadzieję, że Freetown nie jest na samym czubku tej góry, bo będziemy musieli się tam znowu wspinać. No ale tak jest. Ludzie są tu bardzo różni. Naprawdę są tak różni, że nie da się tego opisać. I tak biorąc to na logikę, myślę, że to tylko i wyłącznie dlatego, że państwo jest naprawdę małe. Jest bardzo małe, dużo mniejsze od Polski. Powiedzmy 3-4 może... Nie no, 3-4 razy mniejsze od Polski. I naliczyłem aż, oczywiście u wujka Google, 12 grup etnicznych, więc jedziesz 100 kilometrów, ludzie są przemili, są naprawdę świetni, są zabawni i tak dalej. Przejeżdżasz te 100 kilometrów, ludzie mentalnie strasznie się zmieniają, są niemili, są zaczepialscy. Jest masa żebraków w państwie Sierra Leone. Mam nadzieję, że żadnemu nie dam dzisiaj w zęby, bo naprawdę mam zły dzień. No i co? Na razie to tyle, co mogę wam powiedzieć o Sierra Leone po chyba 4 dniach pobytu w tym jakże pięknym, ale dziwnym państwie.
Właśnie ruszyliśmy na promie. Oczywiście każdy orze jak może, sprzedają i wciskają wszystko, co tylko się da. Tak to już jest w Afryce. Tak było, tak będzie i tak pozostanie. Spójrzcie to, to jest zabawne. Przeszła przed chwilą pani, dała nam jakieś papierki, które okazują się kopertami, żeby wrzucić jakieś pieniążki. Jeszcze jest tu bezczelnie napisane too small or big, czyli albo mało, albo dużo. No niesamowite. Tam pani z wojska, nie powinienem jej kręcić, ale mnie nie widzi, więc wam pokażę. Zeszliśmy na dół do rowerów. Było to pusto. Proszę państwa, zobaczcie, co teraz się dzieje. Jak to teraz przejść do tych rowerów? Myślę, że to będzie nie lada misja. Dobrze, że jestem szczupły z Józkiem. Tak wygląda ten prom z pierwszego levelu, że tak to nazwę. Zaraz wam pokażę nasze piękne rowerki. Tutaj typ śpi. Excuse me, sir. Can I go? Thank you. Widzicie, Jakub się nie trzaska z nimi. Śpi chłop. Chce przejść, więc go od razu budzę. Nie obchodzi mnie, że on śpi. Takie są prawa w Afryce i trzeba tych praw przestrzegać i się dostosować do tego, co tutaj jest. Co tu się odpierdziela? Rowery są tam, widzicie? Tutaj jakaś góra. Naprawdę jest spoko, moi mili. Pozdrowienia z Sierra Leone. Właśnie wychodzimy z promu, więc witam was, moi mili, w stolicy Sierra Leone, Freetown. Zostało mi 4% baterii, mam nadzieję, że w stolicy będzie prąd. Naprawdę mam bardzo głęboką nadzieję, bo w przeciwnym razie zupełnie nic wam nie nagram. Czego trąbisz, gamoniu, jedź! To miasto jest na wzgórzu, myślę, że jest naprawdę niesamowite. Już wiem, że mi się bardzo spodoba. Więc naprawdę pierwszy raz cieszę się, że jesteśmy w stolicy jednego z afrykańskich miast, proszę państwa. Oczywiście jeden wielki chaos, moi mili. Spójrzcie, co się dzieje za mną. Haha, witamy w Afryce. Uwielbiam takie miejsca, chociaż ludzie mnie męczą, naprawdę bardzo mnie męczą. Aczkolwiek uwielbiam takie zatłoczone miejsca.
Zatrzymaliśmy się na jakiś posiłek. Posiłki w Sierra Leone są strasznie skromne, zresztą jak wszystko, moi mili. Cena jednego posiłku, gdzie mamy ryż z jakimś sosem takim naprawdę bardzo ostrym. Chociaż myślę, że to dobrze, ponieważ ta ostrość tego sosu wypala wszystkie bakterie. Koszt takiego posiłku to niecałe euro, więc super tanio. Miasto Freetown, czyli stolica Sierra Leone, bardzo mi się podoba. Jesteśmy tu zaledwie godzinę, ale jest naprawdę spoko. Spójrzcie, przejdę przez tuktuka, będziecie mieli fajny kadr. <laughs> Najwyżej dostanę zjebki. I zobaczcie, jaka potężna góra przede mną. Słuchajcie, naprawdę mi się tu podoba. Jestem dopiero godzinę w stolicy. Jakaś biedniejsza dzielnica miasta Freetown. Ja tam takie miejsca uwielbiam. Czy czuję się tu niebezpiecznie? Oczywiście, że nie. Moi mili, gdybym się czuł, to bym wam powiedział. Jest okej. Widzicie to zaczarowane miasto? Nie wiem jak dla was, ale jak dla mnie jest naprawdę petarda. Są góry, jest wybrzeże, jest Ocean Atlantycki. Naprawdę jest przemagicznie, proszę państwa, przemagicznie. No i ten kocioł, ten chaos. Normalna sprawa w stolicach. Moi drodzy, nie macie pojęcia, jak się cieszę, że jadę na wybrzeże. Jest problem, mamy dzisiaj problem. Mieliśmy spać w hotelu, z tym, że nie stać nas na żaden hotel. To nie są jakieś duże pieniądze, ponieważ za osobę to jest jakieś 7-8 euro, ale nie mamy dzisiaj tyle, więc musimy znaleźć jakąś plażę i przespać się w stolicy na dziko, co nie jest zbyt rozsądne, no ale czasami w tej podróży tak bywa, kochani. Więc jak widzicie, miasto jest naprawdę tak przepiękne, tak zaczarowane, że nie da mi się tego opisać słowami. Słuchajcie, jedziemy na plażę, mamy jakieś 10 km i będziemy spać na dziko. To nie jest zbyt mądry pomysł, ale nie mamy wyjścia, ponieważ nie stać nas na hotel. Jesteśmy w stolicy. Każda jedna stolica świata, wiem co mówię, w nocy jest niebezpieczna, także mam nadzieję, że obejdzie się bez jakichś incydentów. To miasto jest, będę to powtarzał 100 razy jeszcze, jest niesamowite. Są takie kontrasty. Widzicie te wszystkie ładne samochody? Tutaj też dominuje złoto i diamenty, jeśli chodzi o zasoby naturalne. Więc ci ludzie mają takie fury ze złota i z diamentów. Niedawno wstaliśmy. Tak jak myślałem, nie obyło się bez przygód. Otóż słuchajcie, Józkowi w nocy ktoś buchnął z roweru kosmetyczkę.
Liczyliśmy się z tym, spaliśmy w stolicy na plaży, co nie było zbyt rozsądną rzeczą. Słuchajcie, niesamowita promenada wzdłuż całego tego wybrzeża, zarówno z tej strony, jak i z tej. Rozciągają się restauracje i bary. Jest to stara kolonia angielska, więc bary jak najbardziej. Jest tu masa barów. Widzicie tego pana za mną? Teraz jest jeden, ale niedawno było dwóch. Najzwyczajniej przyszli sobie do pubu z samego rana, jest jakaś 10 rano, zapalić jointa, wypić piwko. Żyć nie umierać, jak dla mnie. Naprawdę żyć nie umierać, kochani. Mi się tu podoba, podoba mi się tu szczerze mówiąc coraz bardziej. Zatrzymaliśmy się w pubie, jesteśmy już tu prawie tydzień, czekamy na wizę. Tu Józek na hamaku, tutaj mój hamak. Tutaj mamy ocean. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek z Sierra Leone, tym razem ze stolicy miasta o nazwie Freetown.